Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was haul mierzymy z Dresslink, ponieważ przyszła do mnie paczka i chociaż nie jest ona może jakaś taka mega duża i milion rzeczy i nie mam pojęcia, w co się ubrać, to jednak jest to kilka takich, powiem Wam, że w sumie perełek i ubrań, które mega mi się podobają i chciałabym Wam je pokazać, jak na mnie one wyglądają, więc zapraszam Was do oglądania.
Wake up when the sun comes down and the light falls on my head.
I wybaczcie mi, że mówię przez nos, ale jestem jeszcze trochę chora. Pierwszą rzeczą jest coś, co tak mi się mega podoba i to jest taki przytulaśny misio, mega mięciutki. To jest taka jakby bluza, chyba tak to mogę nazwać, ale to jest taka cieplejsza bluza. Taka akuratnie na pogodę, jaką mamy teraz. I ona jest tak śmiesznie uszyta, znaczy wydaje mi się, że to jest dość normalne szycie, ale ja chyba jeszcze nigdy nie miałam właśnie takiej bluzy, że ona jakby idzie tutaj pod szyję, tak wam to mogę nazwać. I to tak wydaje mi się, że to śmiesznie wygląda, ale z drugiej strony jest nam ciepło w szyję, przynajmniej nie musimy nosić szalika. I w takim właśnie oto stroju jadę na Grenlandię. Aha, i co teraz się nie rozepnę? O, poszło. Nie wiem jak wy, ale ja tą bluzę kocham. Jest prześliczniusia, przecieplusia i wszystkie inne przymiotniki, które są synonimami do słowa przekochana. Ja czuję się w niej właśnie jak taki niedźwiadek. Kolejną taką cieplejszą rzeczą na zimę jest ta oto właśnie kurtka. Um, dość powiem wam, że ładna. Myślę, że nie wygląda źle. Ten czarny materiał jest dość cienki, więc no raczej nas przed zimnem nie ochroni, ale ten biały puszek jest dość gruby, więc to pewnie on ma izolować to ciepło. Zastanawiam mnie jedynie, do czego służą te śmieszne rzeczy. Nie wiem właśnie, co to jest. Czy tutaj może coś jest ukryte? Może tak teraz wygląda chińska moda. <laughs> Ale powiem Wam, że ogólnie jestem z tej rzeczy zadowolona, ponieważ jest ona ciepła, idealna na zimę i wydaje mi się, że całkiem ładnie wygląda. Jest ta kurteczka czarna, więc będzie do większości rzeczy, do wszystkich rzeczy pasować. Także będę ją testować, jak nadejdzie zima. I ostatnia rzecz na zimę to taki szary sweter, e, dłuższy kardigan. Powiem Wam, że on jest dla mojej mamy, ale ja chyba też całkiem nieźle w nim wyglądam. No nie, no ale nie będę taką wyrodną córką. O, i ma kieszenie, po których zawsze możemy chować tą tonę paragonów i miliony drobnych. I ten kaptur ma ładną wstawkę. Podoba mi się ona. Taka inna. Podoba mi się. <laughs> Kojarzy mi się on z taką chatką i wiecie, pada śnieg i ja sobie właśnie ubieram taki sweter, w kubku mam gorące kakałko i siadam sobie na sofie i patrzę przez okno, jak tam właśnie pada ten śnieg i osypuje stoki. Cieszę się, że ten materiał nie jest taki gryzący, bo duża ilość swetrów ma właśnie taki materiał niezbyt przyjemny w dotyku i ja wtedy swetrów nie lubię, ale ten jest milusi. Kolejna rzecz jest już taka lżejsza, ale dość śmieszna, ponieważ to jest taka dwuwarstwowa bluzeczka i śmiesznie się w niej czuję. I ona ma tutaj taką dziurę? Ojeju, a czemu tak? Śmiesznie to wygląda. Nie rozumiem tego. Ale bluzka wygląda całkiem ładnie, tak elegancko dość, ale też tak wiecie, na luzie do wszystkiego, do jakichś takich spodni. Ho, ho, do spodni. <laughs> Jak chcecie, to możecie bez, no ale już nie wchodzę w szczegóły. Myślę, że tutaj ładnie prezentowałby się taki duży, bogaty naszyjnik, który by się wyróżniał i dodawał tego czegoś tej stylizacji. Plus za to, że bluzka jest naprawdę przewiewna. Jejciu, to metka, a ja myślałam, że to jakaś dziura. Na metki nie patrzymy, trzeba ją schować gdzieś, gdzieś głęboko, żebyście się nie skapnęli. Ojeju, niewygodnie mi będzie. Nikt nie zauważył, że jest metka, nieważne. Przechodzimy do następnej rzeczy. Mamy kolejną rzecz, jest to torebka, która według mnie wygląda dość tak plażowo. Wiecie, będzie idealna na lipiec, sierpień, kiedy pojadę sobie gdzieś tam um, nad jakieś jeziorko poopalać się, to sobie tutaj wrzucę ręczniczek, wodę, klapeczki. Czemu ja tak wszystko zdrabniam? Materiał tej torebki na stronie wyglądał tak jednolicie, jak na przykład zamsz, a on właśnie tutaj jest taki materiałowy. Taki idealny na plażę, więc teraz ta torebka mi no niestety nie posłuży, bo raczej nie będzie mi pasować do grubych swetrów, kurtek, czapek, szalików i co my tam jeszcze nosimy? Rękawiczki! O! Ale na przyszłość myślę, że będzie niezłym, plażowym rozwiązaniem. Przedostatnią rzeczą jest taka chyba sukienka, a ja to ubrałam na spodnie. I co teraz? Wyobraźcie sobie, że mam granatowe nogi i żadnego problemu nie ma. A jeżeli chodzi o sukienkę, to powiem wam, że ona jest całkiem ładna. Taka ombre na topie, przy czym ona miała być dla mojej mamy i I z całym szacunkiem do ciebie, mamo, jeżeli to oglądasz, ale ty się chyba w to nie wciśniesz. A tym bardziej, że na mnie te rękawy są kuse, więc na ciebie to już w ogóle. Ona mi przypomina falę. Mogę gdzieś nad morze w niej pojechać i tak się rzucę do tej wody i będę z nią jednością. Ale plus jest taki, że materiał jest mięciutki, więc wygodnie się ją nosi. I ostatnia rzecz. Pozwólcie, że nałożę ją sobie na tą sukienkę, ponieważ jest ona jednolita i nic tu nie będzie się, tak wiecie, odkształcać. Mamy tutaj taką ładną, a fajną różową bluzę, dość oczodajną, ale przynajmniej nie zgubimy się w centrum handlowym i rodzice nas szybko znajdą. Polecam kupowanie takich bluz e, dla bezpieczeństwa, bo nie chcemy później angażować policji w to, że zobaczyłyście gdzieś bluzkę za piętnaście złotych i stoicie od godziny w kolejce. Ogólnie rzecz biorąc, to bluza mi się podoba. Jest całkiem e, spoko. Taka na miasto, gdzieś tam pobiegać. Jest e, dość cienka, więc no nie na tą pogodę, ale na wiosnę myślę, że będzie jak najbardziej. W F już nie będzie mi straszny. Także podsumowując całą paczkę, powiem Wam, że ja no dosłownie ze wszystkiego jestem zadowolona. A to się rzadko zdarza, więc szacun tej paczce. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Dajcie znać w komentarzu, czy dajecie tej paczce lajka, a jeżeli dajecie, to możecie dać go już pod filmikiem. <laughs> Zapraszam Was do komentowania, do subskrybowania i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Do zobaczenia i cześć!
Je n'ai besoin de rien,
Rękaw mi się zawinął. Jak to tak być może? Będę miała takie bicki.
fromage préféré.
Jest taki prze... Ale mi tu... Pieniądze! Ale ze mnie bogacz. Mam złoty dziewięćdziesiąt. Super. Idę na shopping. O, samolot! Co ty bierzesz?
C'est pas
Oj, biedactwo! Yo, yo.
And I, I'll keep dreaming of you.